Te z tych?
Ona lubi najlepsze. Zagrasz na dużych skrzypcach pana Wodeckiego?
Daj tamte. Daj.
Ja wolę na twoich.
Swoje.
Ale tamte są profesjonalne, Minia.
Ale fajnie trzyma, patrz.
Ona przesuń się, bo ja nie mogę nic skamerować, wiesz? Stań koło pana Zbyszka.
Ja usiądę tutaj.
Ja nie mogę nic złapać.
No. To samo gram, widzisz? A powiem ci bajkę o dzwonniku. Wiesz, co to jest dzwonnik? To dzwoni w kościele na wieży? Jak dzwon dzwoni w kościele?
Lenka przejęta.
To taki dzwonnik wychodził, tak wychodził, patrz. Po schodach wychodzi na wieżę, nie? Wyszedł na wieżę, otworzył drzwi i dzwonił. Zadzwonił, teraz zamknął drzwi i schodził. <laughs> To masz etiudę do wyćwiczenia.
<laughs> Wiesz.